Depresja. Witaj. To moment, gdy dusza woła o przebudzenie. Depresja to nie tylko stan umysłu, to krzyk duszy, która domaga się uwagi. To nie chemia mózgu wpadła w chaos, to twoje wnętrze próbuje ci coś powiedzieć. W świecie pełnym bodźców, hałasu, pośpiechu i wymagań, depresja jest jak zatrzymanie zegara. To twoje wewnętrzne stop, którego już nie możesz zignorować. Możesz czuć się zagubiony, zagubiona, pusty, pusta, bez energii. Ale co, jeśli to nie oznaka słabości? Co, jeśli depresja jest znakiem, że twój świat wewnętrzny nie jest już w stanie udźwignąć fałszywych przekonań, ról i oczekiwań, które narzuca ci świat zewnętrzny? Co, jeśli depresja to zaproszenie do głębokiej transformacji? Jako mentor świadomości i transformacji wiem, że każdy mrok, każde upadki są nie tylko przeszkodami, są portalami. Depresja nie chce niszczyć. Nie chce zniszczyć ciebie, ona chce cię obudzić. To twoje wewnętrzne ja woła, byś w końcu spojrzał, spojrzała głębiej poza maski i ograniczenia, które narzuciło ci społeczeństwo, praca, relacje. Depresja mówi: zatrzymaj się, posłuchaj, kim jesteś, kiedy odrzucisz iluzję. Gdzie jesteś, kiedy przestaniesz gonić za pustymi ideałami? Depresja nie jest końcem, jest początkiem, początkiem odkrycia swojej prawdziwej mocy. Jak ją przezwyciężyć? Zacznij od akceptacji. To nie twój wróg, to sygnał. Obudź w sobie świadomość, że wszystko, czego potrzebujesz, masz w sobie. Zatrzymaj się, oddychaj, zdejmij zbroję, pozwól sobie czuć, choćby bolało, bo to ból, który uzdrawia.
Droga do wyzdrowienia prowadzi przez miłość do siebie, a miłość rodzi się w ciszy. Pozwól sobie na bycie w tym stanie, bez osądu. Odsłuchaj, co próbuję Ci przekazać. Za każdym razem, gdy czujesz, że toniesz, pamiętaj, to tylko moment przed wynurzeniem się na powierzchnię nowego życia. Zaufaj procesowi. Jestem tu, by Cię w tym wesprzeć. Doskonale rozumiem niemoc, strach i obojętność, które się pojawiają. Kiedyś nie wiedziałam, czym jest depresja i winiłam za to wszystko wokół. Dzisiaj wiem, że była ona moim wyborem, że była brakiem zgody, by być sobą, by odpuścić. Dlatego proszę, zatrzymaj się na chwilę i poczuj siebie. Usłysz, co twoje ciało chce ci powiedzieć. Nazywam się Diana Mazur. Zasubskrybuj, polub, skomentuj, podziel się swoim doświadczeniem. Jestem tu dla ciebie. Miej cudowny czas.